Cześć kochani, jestem Ala, a to jest kanał Lubię Tworzyć. Czym zajmiemy się w dzisiejszym odcinku? Spójrzcie tylko, wykonamy takie opakowania na cukierki z motywem halloweenowym. Jeśli jesteście ciekawi, co nam się przyda oraz jak takie opakowania powstają, zerknijcie na kolejne ujęcie i obejrzyjcie dalszą część tego filmiku. Bierzemy sobie rolkę, jeden z prostokątów. Na tę rolkę nakładamy klej w sztyfcie, na razie w jednym miejscu, wzdłuż rolki. Umieszczamy na rolce nasz kawałek papieru i teraz bardzo symbolicznie umieszczamy nasz klej na rolce. Jak widzicie, jednocześnie zawija nam się też papier. I to jeszcze kawałeczek będzie wystawało. Dociągamy. To już nam klej wystaje, nic nie szkodzi, nie przejmujcie się tym, ponieważ mi zależało na tym, żeby rolka nie przebijała przez bibułę, którą za chwileczkę zamocujemy. Stąd właśnie ten kawałeczek papieru, który umieściliśmy, aby właśnie zatuszować rolkę, żeby nie była widoczna, aby było to ładnie wszystko się komponowało. Teraz bierzemy naszą bibułę i układamy, ja ją troszkę rozwinę. I tę bibułą będziemy owijać rolkę. Umieszczamy ją na razie bez przyklejania, mniej więcej właśnie w tym miejscu, zostawiając od brzegu taki większy fragment. To samo musimy zrobić z drugiej strony, ale to już za moment. Ja chwycę ponownie za klej, naniosę klej na miejsce złączenia kartki i tak jak zrobiłam to przed momentem, w tym miejscu umieszczę sobie bibułę, pozostawiając z tej strony odstęp. Owijam bibułę, owijam, owijam. Sprawdzam, w którym momencie będę musiała tą bibułę uciąć.
Mniej więcej tu. Zanim to jednak zrobię, odetnę bibułę z tej strony, też z jakimś zapasem. I teraz odcinam w tym miejscu. Gdzie tutaj mam zapas, tu mam zapas i teraz mogę swobodnie przymocować drugi fragment, jakby końcówkę bibuły. Nałożyłam klej, dociskam. Jak widzicie, w tym momencie przebija mi tylko kolorowy papier. Inaczej byłoby po prostu widać rolkę i no, może nie wyglądałoby to tragicznie, ale wygląda to lepiej. Teraz tak, chwilowo odkładam klej, biorę sobie sznureczek, odcinam dwa takie dłuższe fragmenty i zawiązuję boki. Jeden bok i drugi. Zanim zwiążemy drugi bok, pamiętajmy o włożeniu do środka słodyczy. Ja póki co ich umieszczać nie będę. Zwiążę zatem drugi bok. Zresztą, jeżeli będę chciała umieścić nim słodycze, co zresztą uczynię, to sobie po prostu ten sznureczek rozwiążę. Zawiązuję. I słuchajcie, teraz przyszła pora na wyrównanie boków. Biorę nożyczki i odcinam sobie wystające fragmenty, tak aby było w miarę równo. Powstał nam taki cukierek. I teraz słuchajcie, możemy sobie ten cukierek, nazwijmy to opakowanie, pozostawić w takiej formie i na tym przymocować dekorację, czyli tak jak ja planuję przykleić plastikowe oczka, ewentualnie narysować buzię, ale że zależy mi na tym, żeby to jednak troszkę wyróżnić, dlatego wzięłam sobie drugi fragment kartki i umieszczę go na mojej bibule. Dlaczego właśnie poprzedni fragment kartki został umieszczony pod bibułą? Tak jak powiedziałam, żeby nie przebijał, dlatego, że jeśli chcielibyście zostawić sobie to w takiej formie i w taki sposób dekorować, czyli tutaj przykładowo przykleić sobie oczy, tak, to żebyście mieli taką możliwość. Ja natomiast, żebyście mieli taką możliwość, żeby to ładnie wyglądało. Ja natomiast postanowiłam to jakoś urozmaicić i zamocować tutaj kartkę. Dlatego nanoszę klej w miejscu, w którym skleiłam wcześniej bibułę, a jeszcze wcześniej papier. Umieszczam tutaj końcówkę kartki i oplatam tą kartką bibułę. Jeśli chcecie, możecie przejechać po całości jeszcze dodatkowo klejem. Ja ten etap pominęłam i po prostu sobie dokładam kartkę bez użycia tego kleju. Prezentuje się to w tym momencie tak. Dalej biorę sobie oczy, klej biały. Oj, nie chcę się wycisnąć. Także chyba użyję póki co kleju w sztyfcie. On też świetnie załapie. Jest jedno oko, drugie oko. I teraz jeszcze buźka. Buźka możemy zrobić sobie wcześniej naszkicować, na przykład za pomocą ołówka, co ja zresztą też zrobię, aby wszystko było ładnie wykonane. I zrobimy sobie taką halloweenową buźkę. Biorę czarny cienkopis i poprawię.
Muszę uważać, żeby nie zahaczyć oczu, aby ich nie odczepić przypadkiem. Dość trudno się na tym rysuje, ale nie ma tragedii. Zamalowuję. Jeśli nie chce Wam się rysować, możecie sobie wyciąć taką buźkę z czarnego papieru, czy to rysunkowego, czy technicznego, i po prostu taki gotowy element przykleić w tym właśnie miejscu. Wtedy będziecie mieć pewność, że wszystko będzie idealne i równe. Malujemy. Malujemy, właściwie rysujemy. Tak długo, aż wszystko będzie wypełnione czernią. Ok, wystarczy jeszcze pozbyć się śladów ołówka i będzie nasza dynia, właściwie dyniowy cukierek, dyniowe opakowanie gotowe. Jaką jeszcze formę może przybrać nasz cukierek? Za chwilkę się przekonacie. Mam jeszcze 4 możliwe warianty. Oczywiście może być ich dużo więcej, natomiast ja pokażę Wam jeszcze 4. Pierwszy to będzie duch. Biorę dwa oczka, dwa różne oczka, jedno jest większe, drugie mniejsze. Odblokowałam klej biały, więc nakładam jedno oczko i drugie oczko.
I teraz biorę sobie czarny cienkopis i rysuję buźkę. Jest duch, to teraz pora na kolejny element. A będzie to Frankenstein. Znowu przyczepiam oczy. Jedno, oj, i drugie. Biorę sobie czarny cienkopis, rysuję buźkę w dowolny sposób i rysujemy takie szramy charakterystyczne właśnie dla Frankensteina. I jeszcze może jedna tutaj. Oto Frankenstein. Czwarty motyw Dracula. Umieszczam oczka. Jedno i drugie. I rysuję buźkę. Wykorzystam tutaj biały żelopis, to dlatego, aby wszystko było dokładnie widać. To jest fiolet Zatem zresztą ciemny, dlatego właśnie biel będzie bardziej widoczna. Narysowałam jeszcze zęby wystające i mamy Drakulę. Ostatni wzór będzie to nietoperz. Jemu też przykleimy oczy. Jedno oko, drugie. Narysujemy mu buźkę. Tutaj też białym żelopisem. Zęby. Jeden i drugi. I powiedzmy, że to już prawie wszystko, ale jak widzicie, zrobiłam jeszcze skrzydło z prawej strony i takie samo skrzydło zrobię z lewej strony, ale sobie odwrócę kartkę tak, pudełko tak, aby było mi wygodniej. Robię jedno nacięcie, drugie nacięcie i trzecie nacięcie. Tutaj chyba jeszcze troszkę wyrównam, aby było dokładniej. I jeszcze tu. Słuchajcie, skrzydła wyglądają tak. Może jeszcze o tutaj. Hop. Myślę, że tak już może pozostać. Oto nietoperz. Oto 5 różnych opakowań na cukierki. Jest dynia, jest nietoperz, Frankenstein, Dracula oraz duch. Który z nich najbardziej Wam się podoba? A może wszystkie? W każdym razie zachęcam Was serdecznie do tego, żebyście stworzyli sobie takie opakowania i nie zapomnijcie włożyć do środka cukierków.
Jeszcze więcej halloweenowych inspiracji pojawi się tutaj na kanale, także możecie wyczekiwać kolejnych filmików. Zapraszam Was także do śledzenia mojego bloga Lubię Tworzyć.pl, tam też będzie dużo fajnych inspiracji. A ja cóż, zapraszam Was na kolejny odcinek, który będzie na moim kanale już wkrótce. Żegnam się tymczasem z Wami i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!